Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swoich uczniów, co ludzie mówią o Synu Człowieczym? Kim jest? Oni odpowiedzieli, według jednych Janem Chrzcicielem, według innych Eliaszem, według jeszcze innych Jeremiaszem lub jednym z proroków. Zapytał ich, a wy co mówicie, kim jestem? Szymon Piotr odpowiedział, ty jesteś Mesjaszem, Synem żyjącego Boga. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, bo nie ciało i krew objawiły ci to, lecz mój Ojciec, ten w niebie. I ja ci oświadczam, że ty jesteś Piotrem, skałą. I na tej skale będę budował mój kościół, a oddziały piekła go nie przemogą. Dam ci klucze Królestwa Niebieskiego i jeśli coś zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. A jeśli coś rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy nakazał uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Komentując tę dzisiejszą Ewangelię, chciałbym może przede wszystkim zatrzymać się przy tych słowach Pana Jezusa. Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, bo nie ciało i krew objawiły ci to, lecz mój Ojciec ten w niebie. Co może znaczyć to, że nie ciało i krew? Oczywiście pewnie wyjaśnień tego sformułowania może być wiele, ale ja osobiście, kiedy przeczytałem dzisiaj te słowa i po raz kolejny się nad nimi zastanowiłem, to odbieram te słowa w ten sposób, że błogosławiony jesteś, Szymonie, bo ty wiesz, kim ja jestem, ale nie dlatego, że ludzie ci powiedzieli. Nie dlatego, że ludzie ci powiedzieli, kim ja jestem. Tylko wiesz to z osobistego doświadczenia.
I właśnie jak czytam słowa tej dzisiejszej Ewangelii, to przypomina mi się mój przełomowy moment życia. Moment, który zaważył na całym moim życiu. Na pewno, gdyby nie to wydarzenie, no to całe moje życie potoczyłoby się zupełnie inaczej, na pewno. Mianowicie chodzi o taki moment, w którym od właśnie takiej wiary, która teraz wiem, że no nie do końca była w ogóle wiarą, ale od takiego przekonania o tym, że Jezus jest Bogiem, przeszedłem do osobistej relacji z Panem Jezusem, która to relacja, nie, przekonała mnie o tym, że Jezus jest Bogiem. Otóż chodzi o to, że i to jest zjawisko dość powszechne, nie? Teraz w Kościele, w świecie w ogóle, nie? Że tak, no głównie w Kościele, tak, ale na całym świecie. O. Mam na myśli to, że bardzo dużo ludzi wierzy w Jezusa Chrystusa, bo urodzili się w tak zwanym katolickim kraju albo w katolickiej rodzinie. No i od dziecka słyszeli, Jezus jest Bogiem, trzeba się modlić do Pana Jezusa, On czuwa nad tobą, On cię zbawił, nie? On jest jedynym Zbawicielem też. No i tak wszyscy mówili, więc mam takie przekonanie, więc takie... Czyli to przekonanie nazywamy często wiarą. I ja też tak do 16 roku życia funkcjonowałem. No i bardzo dobrze oczywiście, że rodzice, katecheci mi mówili, nie? Księża w kościele mi mówili, że Jezus jest Bogiem. Bardzo dobrze. Ale dokonał się w moim życiu taki przełomowy moment, kiedy, można powiedzieć, osobiście spotkałem Chrystusa. Kiedy doświadczyłem tego, że Jezus jest żywy. I w tym momencie zrozumiałem, że już nie dlatego wierzę w to, że Jezus jest Bogiem, bo mi ktoś to powiedział, tylko wierzę, bo spotkałem Pana Jezusa, bo doświadczyłem Jego miłości.
On mnie w jakiś sposób dotknął. Oczywiście to się działo wewnątrz, to było wewnętrzne, duchowe przeżycie. Ale to było przeżycie no tak realne, jakby faktycznie Pan Jezus przy mnie stanął, do mnie przemówił, nie, powiedział jakieś słowa, dotknął mnie wręcz. Tak realne. I myślę, że to Pan Jezus miał na myśli, kiedy mówił: błogosławiony jesteś, Szymonie, bo nie ciało i krew objawiło ci to, kim jestem, ale Ojciec, który jest w niebie. Właśnie jakby nie tylko z ludzkiego opowiadania wiesz o mnie, o tym, że jestem Bogiem, kim jestem. Znasz mnie nie tylko z teorii właśnie, z katechizmu, z lekcji religii i tak dalej. No tutaj może przypomnę, kiedyś wspominałem, jak mój profesor, ojciec Jan Charytański, kiedy go zapytałem, co zrobić właśnie, nie, żeby uczniowie, których uczyłem religii, żeby nie zdobywali na tych lekcjach religii, czy w ogóle ode mnie, nie, jakby tylko wiedzy o Panu Jezusie, tylko żeby go osobiście doświadczyli i poznali. I już opowiadałem kiedyś, że jego odpowiedź to było po prostu takie wzruszenie ramionami. Powiedział, no po prostu, że on nie wie, jak to zrobić. Nie? Tak, bo to tego się nie da zrobić. Ja potem, szukając odpowiedzi na to pytanie, co zrobić, żeby pomagać ludziom doświadczyć osobiście Pana Jezusa, właśnie tak jak Piotr, nie? No to doszedłem do wniosku, że takim bardzo, bardzo skutecznym, nazwijmy to, nie, sposobem są rekolekcje ignacjańskie. Ale oczywiście to na pewno nie jest jedyna droga. Nie jeden człowiek w innym momencie, nie? No ja właśnie mając 16 lat, no to poznałem Pana Jezusa na rekolekcjach oazowych, nie? Ale można go doświadczyć, ludzie go doświadczają naprawdę w wielu różnych momentach. Chodzi jednak o to, żeby go doświadczyć, żeby chcieć się z nim spotkać osobiście, a nie tylko tak teoretycznie właśnie. Chodzi o to, żeby naprawdę Jezusa spotkać.
I pozwolę sobie może przypomnieć pewną opowieść, historię, którą może już kiedyś przytaczałem, ale koniecznie chciałbym przytoczyć i dziś. Otóż ta historia, ta opowieść brzmi następująco. Dialog wzięty z Ewangelii. Notabene jest właśnie z tej dzisiejszej. A wy, zapytał Jezus, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. I dialog naszych czasów. Jezus mówi, a ty mówisz, że kim jestem? Chrześcijanin na to, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Jezus na to, bardzo dobra odpowiedź. Jaka szkoda, że nauczyłeś się tego od ludzi, a nie objawił ci tego mój Ojciec, który jest w niebie. I chrześcijanin na to, to prawda, Panie, zostałem oszukany. Ktoś dał mi wszystkie odpowiedzi, nim twój Ojciec z nieba miał czas mówić. I zadziwia mnie mądrość, jaką okazałeś, nic nie mówiąc Szymonowi i pozwalając, by twój Ojciec mówił pierwszy. Właśnie, nie? Czasami się tak zastanawiam, czy to nasze katechizowanie, które, żeby było jasne, co do zasady jest czymś pozytywnym, dobrym, potrzebnym, nie? Ale czy ono nie jest takim zagadywaniem ludzi na temat Boga, na temat Pana Jezusa? Może więcej potrzeba właśnie takich zaproszeń. Po prostu może częściej powinniśmy ludziom mówić, nie odpowiadać na pytanie, kim Jezus jest, tylko mówić chodź i zobacz, poznaj Go. Nie mówić, kim On jest, mówić tylko, wiesz, znam Jezusa, ktoś niezwykły. Jest o Nim napisane w Ewangelii. Chodź, weź, czytaj, nie? Rozmyślaj nad tym. Może tego jest trochę za mało. W każdym razie ja, jak mam okazję, to do tego ludzi zapraszam właśnie. Nie? Chociaż mówię, sam się zastanawiam, czy ja nie za dużo gadam, nie? O Panu Jezusie. Teraz mam bardzo rzadko z racji innych zaangażowań okazję prowadzić rekolekcje ignacjańskie, ale Ale bardzo lubiłem, lubię nadal, nie, prowadzić, dawać ćwiczenia duchowe świętego Ignacego, czyli rekolekcje ignacjańskie. No bo właśnie wtedy ja mam doświadczenie to właśnie, że ja nie gadam, tylko Jezus mówi, tylko ten rekolektant odprawiający rekolekcję po prostu słucha Pana Jezusa. 4 godziny dziennie siedzi i medytuje Słowo Boże. Jest sam na sam z Panem Jezusem. I to mi bardzo pasuje, to jest bardzo fajne, chociaż jednocześnie lubię mówić, nie, o Panu Jezusie i dlatego nagrywam codziennie te komentarze. Nie? Ale wiem, że ja nikomu samym tym moim gadaniem nie dam doświadczenia Pana Jezusa. Właśnie potrzebne jest to osobiste doświadczenie i jeżeli ktoś takiego doświadczenia nie ma, to ja bym chciał jedynie zasugerować, byśmy tego pragnij tego, chciej tego. Powiedz Panu Jezusowi, że tego chcesz i daj Mu czas. Właśnie to, co tutaj w tej opowieści, którą przytacza ojciec de Mello, jest właśnie powiedziane. Nie? Ktoś dał mi wszystkie odpowiedzi, nim twój Ojciec z nieba miał czas mówić. Właśnie, czy my dajemy czas Jezusowi, Ojcu, który jest w niebie, żeby nam mówił o Panu Jezusie? Czy my dajemy Mu czas? I może czasami warto, nie? Jakoś tak trochę się zatrzymać, trochę mniej w życiu zrobić, niekoniecznie pojechać na jakieś tam takie czy inne wakacje, tylko właśnie może na rekolekcje. W każdym razie do tego zachęca mnie osobiście też, ona mi przypomina ta dzisiejsza Ewangelia, żebym ja też sam nie zaniedbywał tego, żebym pielęgnował ten czas dawany Jezusowi, żeby On dalej sam do mnie mówił, żeby Ojciec mi dalej objawiał Pana Jezusa. No, ale też niech każdego z nas ta dzisiejsza Ewangelia zachęca właśnie do takiego naprawdę zasłuchania się w Pana Jezusa i Jego Ojca, który chce nam pokazać, pokazać, pokazać swojego Syna. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.